Ej, dobra, ej, widzowie, słuchajcie tego. Ja właśnie wstałem. Widzowie mi mówią, jest giga inba w komentarzach, no nie? Jest giga inba w komentarzach. O PoE. Otwieram oczy, jeszcze ledwo co widzę. Już jeden komentarz to jest instant wyjebany, bo no nie tolerujemy takiego kłamstwa. Ale muszę się od razu odnieść do jednego komentarza, który już wiem, że został wywalony. Słuchajcie tego. Był podobno jakiś komentarz odnośnie tego, czy odniosę się, że błagałem widzów o itemy. Oczywiście, że się odnoszę. Gram trade'a. Nie przyjąłem ani jednego itemu za darmo. Każdy item, który wytradowałem, wytradowałem za Exalta, czyli za odpowiednik tego, za odpowiednik obecnego Chaosa. Najprawdopodobniej. No jeszcze nie mamy stronki z trade'em, więc nie wiemy, jak to będzie wyglądało. Więc oczywiście, że się odnoszę. Czy gram trade'a? Tak, gram trade'a. Na jakim jestem etapie w ogóle to nagrywając? Przeszedłem kampanię całą pierwszy raz. Potem spędziłem chyba z 4 godziny, szukając różnych możliwości builda. Przetestowałem każdy skill czarodziejki. Przeszedłem każdy akt w PoE zupełnie innym buildem czarodziejki. Wydałem multum siana, wydałem multum support gemów na różne support gemy, na różne skille. Grałem kometą, grałem Fusilade'em, grałem Fireballem, grałem Arkiem, grałem Sparkiem, grałem... Czym ja tam jeszcze grałem? Grałem Frostboltem, grałem Nową, grałem tym... Grałem Cold Snapem, grałem dosłownie każdym skillem czarodziejki, bo taki był mój cel. Naprawdę, chciałem zobaczyć, jak bardzo ta postać się jak bardzo ta postać się różni. Skończyłem finalnie z... I znowu to powiem, no skończyłem z autorskim buildem, bo to nie jest żaden build z neta, pod Exposure. I doszedłem do pierwszego aktu na tym wyższym poziomie trudności i Jezu. I dopiero zdałem sobie z tego sprawę. Słuchajcie, dopiero zdałem sobie z tego sprawę, co ja zrobiłem. Przeszedłem wszystkie pierwsze trzy akty w PoE, będąc one-shotowanym przez wszystkich bossów. I to jest banalne. Dlaczego do tego doszło? Doszło do tego, słuchajcie, z uwagi na to, że ja zrobiłem całe drzewko ofensywnie. Zrobiłem ten błąd, który najczęściej popełnia się w Path of Exile 2. W tym momencie jestem na wyższym poziomie trudności, przeszedłem już ten pierwszy akt. Totalnie lightowo, bo zbudowałem się pod defensywę. Zabrałem sobie tak może z 10-20% depsa, a zwiększyłem swoją defensywę o 300% i bez żadnego problemu tankuję bossów teraz. Budowałem się pod Energy Shielda, mam chyba z 1000 życia, z 2000 Energy Shielda i nagle już nie jestem one-shotowany, nie muszę robić tych bossów praktycznie hitless, bo jak to oglądaliście, to widzieliście, że każdy pojedynczy boss posiadał jakieś ataki, które mnie one-shotowały. Na wyższym poziomie trudności już nie mam z tym problemu. I teraz dobra. Przeglądamy komentarze, widzowie, pod tym PoE, bo są ten. Ludzie już oczywiście płaczą, jakie to PoE nie jest ciężkie, jak to nie jest ciężko. A ja i moje ciało totalnie wytarło podłogę, kurwa, w tej grze. Zdechłem w niej 200, kurwa, razy. 200 pierdolonych deadów mam na postaci. I wiecie co? I świetnie się bawiłem. I cieszę się.
I cieszę się, że musiałem to samemu odkryć, że samemu zmieniłem build 20 razy, że przetestowałem metodą prób i błędów każdego skilla, że nie szło mi dobrze, że idzie mi teraz lepiej. Dlaczego? Bo jestem zadowolony z tego, że doszedłem sam do tego. Na tym polega, kurwa, satysfakcja, na tym polega rozwijanie się. Ale co wy możecie, biedne kurwa, o tym wiedzieć, skoro nigdy tego w życiu nawet nie uświadczyliście. A teraz jak już mamy część prezesa z lasu za sobą, to dawajcie, przeglądniemy sobie komentarze, zobaczymy, co my tutaj mamy, bo są chyba jakieś srogie. Uwaga. Oj, dobra. Czytamy. Co za noob, itemki kupuję od innych graczy, bo za ciężko. Myślałem, że tu wleci jakiś pro gameplay, Maciejczak sobie chyba dawał dobrze radę. W ogóle wszyscy, ja bym chciał od tego zacząć, żeby zaznaczyć, że wszyscy jesteśmy noobami, bo wszyscy mamy tam po 100, 150, 200 deadów. Na czele z Pijamem, Maciejczakiem, Nadinem, całą resztą. Kurwa, ta Mae robi hitlesy, a jak wcipkę dostał, no i co teraz? Jakie z nas są leszcze? Wychodzi nowa gra i okazuje się, że my nie jesteśmy tak dobrzy, no nie? Okazuje się, jakimi jesteśmy zwykłymi szmatami. Co najgorsze, w grze z tradowaniem gramy trade'a. Nie gramy HCK, nie gramy solo self-founda, nie dokładamy dodatkowych challenge do typu gier, przy których zazwyczaj dokładamy jakieś challenge, że gramy jednym skillem hitlesy z wyrzucaniem itemów, no. No kurwa, no zabawno, no. Wiecie co? W sensie, dobra, tak jak już dla beki się odnieśliśmy do tego, no to raczej trade daje nam wyższy sufit, raczej trade daje nam więcej możliwości testowania innych rzeczy, tak jakby modularnie i wydaje mi się, że w early accessie jest fajnie przetestować większą ilość buildów. To jest taka trochę różnica jak pomiędzy SSF-em i trade'em w zwykłym PoE, gdzie no raczej na tym SSF-ie będą buildy, których możesz sam szybko nie zbudować, więc jeżeli chcesz pójść w konkretne archetypy, no to dobrze, żebyś zagrał trade'a, prawda? Tak jest tu nasrane ikonek i reklam, że nie widać gry. Do tego też bez żadnego problemu mogę się odnieść. No nie jestem w stanie wam pokazać danych sprzedażowych. Nie jestem w stanie wam pokazać danych sprzedażowych, jeśli chodzi o jakieś banery u mnie, ale mogę wam pokazać, ile sam stream 30-godzinny zarobił u mnie. No nie ma problemu. Jeżeli was to gdzieś boli, że jest jakoś dużo tych reklam, że ktoś podchodzi sensownie do swojego biznesu, to stuprocentowo się mogę do tego odnieść. Widzowie, strzelcie teraz, bo mam już te dane, ale nie mamy jeszcze wliczonych w to reklam. Ile zarobił 30-godzinny stream mój z PoE? Na Twitchu nie wiem, ile mamy wyświetleń, zaraz wam powiem. Mamy 400 tysięcy wyświetleń na Twitchu, pół miliona wyświetleń zrobiłem i 100 tysięcy na YouTubie. Pół miliona wyświetleń z tego. Pół miliona wyświetleń zrobiliśmy w 30 godzin. No to już wam, widzowie, pokazuję. Ach, Jezu. Zaboli niektórych dupa, co? Stream, widzowie, zarobił z PoE 54 tysiące złotych. Kurwa, powiem wam, to jest najlepsza dniówka, jaką kiedykolwiek miałem. <laughs> No, także to był dobry streamek, naprawdę. <clears throat> To oczywiście podziękowania dla GGG za to, jak świetną grę przygotowali, z jak dobrą kampanią marketingową, możliwości kupowania subów i w ogóle otrzymywania mini-petów, no ale to są... Wyobraźcie sobie, że teraz u mnie 2000 osób kupiło suba, albo miało zgiftowane te suby, żeby dostać mini-pety, więc wyobraźcie sobie, ile osób ogólnie na całym świecie kupuje mikrotransakcje do gier. To jest część związana typowo z mikrotransakcjami. Ja jako streamer zarabiam z tego 50 tysięcy. Znaczy jakieś pewnie 40, bo to jest dużo takich własnych prime'ów i całej reszty, prawda? A no 54 tysiące zeta. No. No, także, no mam złą wiadomość dla ciebie, Adaś. Niestety pieniędzy będzie kurwa jeszcze więcej. Niestety jakość kontentu będzie jeszcze bardziej toksyczna. I będę miał jeszcze bardziej wyjebane w takich ludzi jak ty. Ty z dniem dzisiejszym no tracisz możliwość wypowiadania się na tym kanale, bo w sumie powinieneś swój czas spożytkować jakoś inaczej, zamiast siedzieć i pisać komentarze, ile to ktoś ma reklam, ile to ktoś może potencjalnie zarobić, to może zajmij się jakąś samorealizacją i zaczniesz zarabiać więcej niż minimalna krajowa. Kontynuujmy. <laughs> Ciekawe jest to, jak bardzo różny jest gameplay poszczególnych twórców i jak ich podejście wpływa na odbiór gry przez widzów. Kiszak od początku minaksuje grę, ma gameplay oparty o najczęściej dwa skille, wokół których stara się budować postać. Ludki na to patrzą, nie wiedzą, co się dzieje, mówią, że chujowe. Zobaczcie, jak to wyglądał takiego Krzysztofa M. Maja, który po godzinie korzysta z większej ilości skilli niż Mati po 30 godzinach, to zobaczycie, jak drastycznie gameplay zależy od twojego indywidualnego nastawienia i podejścia do budowania postaci. O, ciekawy komentarz. Gra Rangerką doświadczenie jest zupełnie inne. Przede wszystkim ma takie specjalne skille, które poza obrażeniami i efektami przeskakują nad wrogami. To jest do przodu i do tyłu. Generalnie widzowie, ja wam powiem tak. Wczoraj przez cały stream ludzie pisali tak. Gram czarodziejką, jest do dupy, nie ma damage'a. A ja gram czarodziejką i jest świetnie i wszystko rozwalam. I problem jest taki, że czasem ludziom się wydaje, że ich build działa, a ich build nie działa. I mówią, że oni to czyszczą, a tak naprawdę robią kampanię 40 godzin, prawda? I wiadomości typu gram wojownikiem, jest do dupy, nie ma damage'u, albo gram wojownikiem i wysadza cały ekran, to było mnóstwo. Nie wiemy, nie mamy jeszcze optymalnych buildów. Wszyscy to jak na razie testujemy. Nie jestem totalnym przeciwnikiem tego, żeby tą grę nerfili, bo wczoraj to już zauważyliście, gdzie ja na normalnym poziomie trudności wywaliłem się na pierwszym bossie z 10 razy, po czym na wyższym poziomie trudności tego bossa zrobiłem od razu, bez żadnych problemów, ponieważ mój build wreszcie stał się optymalny. Nie był orc bić, który nie pozwalał mi stankować nawet pojedynczego hita, tylko był buildem, który pozwalał mi w w pełni, kurwa, mieć jakiś minimalny margines błędu, prawda? Ja już w swoim krótkim gameplayu, gdzie, no nie oszukujmy się, po 20 godzinach grania, jak siedzisz tak o jak zombie na streamie, ciężko jest myśleć, jakie jednostki w drzewku będą optymalne, ale da się. Powiem wam od siebie, PoE jest kurwa genialne. To jest jedna z najlepszych gier, w jakie zagrałem w życiu. Jest genialna. Świetny jest kurwa system lootu, świetne jest to, że tych przedmiotów leci mało, jest świetny system progresu gemów. Ta gra to jest pierdolony masterpiece, kurwa. Ale dobra, o tym zaraz, no nie? Monkiem też poleciałem w nowe, mam wrażenie, że niewiele daje to na bossach, Stan robi robotę. Jak siądzie, to bossowie nie każdy leżą i kwiczą, wstają, to leżą znowu. Wczoraj tą hienę męczyłem z gościem około 2 godziny, no. Nie no, widzowie, no każdy miał problemy na tych bossach, no nie? Każdy, to się tym nie przejmujcie, to jest zajebiste, no nie? I teraz zobaczcie, że widz mówi, że Stan robi robotę, bossowie leżą i kwiczą, po czym się okazuje, że boss był robiony dwa razy, no nie? Nie, my nie mamy odniesienia jako ludzie do tego, jak wyglądają inni bossowie, jak inni sobie radzą, no nie? Przez co czasem się komuś wydaje, że coś działa, a potem się okazuje, że boss robił 2 godziny. No ja bym powiedział, że build w takim razie nie działał pewnie w ogóle, ale ten. Ale gówno gierka, widać, że darmowa Wiedźmin 3. No dobra, takich komentarzy będzie multum. I od 2 dni walczę z FPS-ami w PoE 2. W dniu premiery miałem stał. Jezu, ej, ja mam non-stop 144 FPS-y, gra moim zdaniem jest fenomenalnie zoptymalizowana. Ale po pierwsze nie zajmuję się technicznymi kwestiami, po drugie nie sprawdzałem jej na gorszych sprzętach. No na moim sprzęcie działa fenomenalnie dobrze. Jeszcze nie słyszałem, żeby ktoś skarżył się na optymalizację, na jakieś dropy FPS-ów. Może, no nie wiem, ale no nie wypowiem się. Jak na razie PoE to upokorzyło Kiszaka, bo ciągle kwiatki wącha na glebie, do Diablo to jeszcze długa droga, Jezu. Dobra, no i wypierdalaj sobie grać w Diablo. Wiecie co? To są takie komentarze, które mi niestety pokazują, z jakim społeczeństwem my mamy do czynienia. Bo teraz ja przed chwilą zrobiłem pierwsze wrażenie. Ja nawet chyba w tym filmie, nie wiem, bo już to 3 filmy w jednym ja w tym momencie kręcę, że zrobiłem 200 deadów i ja się z tego zajebiście cieszę. Dlaczego? Bo ja wiem, na czym polega progres i jaram się dosłownie tym, że robisz coś na początku źle i robisz to o wiele lepiej, o wiele lepiej, o wiele lepiej, o wiele lepiej. Niestety, no społeczeństwo zoomersów, no to są dzieci. One wychodzą z założenia, że jeżeli im 5 razy coś nie wyjdzie, to po prostu się rozpłaczą, zestresują i rezygnują z robienia czegoś, no nie? Tam nie ma żadnej takiej dyscypliny, nauki. Po prostu to są dzieci, które jeżeli im raz coś nie wyjdzie, z tego rezygnują. Jeżeli coś robię lepiej, To i ćwiczę się w czymś, to jestem z tego zadowolony, czuję personalny progres, czuję, jak mi moje wewnętrzne paski skilla lecą. Per aspera ad astra, dokładnie, przez trudy do gwiazd i to jest najważniejsze. Ale wiecie co? Ja wam powiem, że jestem po 30, już mogę pierdolić czasami jak boomer, no nie? Ale to, co ja szczerze najbardziej zauważam w takich sytuacjach, to może element z siłownią będzie chyba tutaj najlepszym takim odwołaniem do tego, ale zazwyczaj jest tak, że to ci ludzie, którzy na przykład pochodzili rok na siłownię, będą wszystkim mówić, a ty źle ćwiczysz i w ogóle weź zobacz, stary, jak ty wyglądasz, a ci ludzie, którzy ćwiczą najwięcej, są największymi koksami, to każdemu, kto będzie wchodził, będą mówić, zajebiście, stary, że zacząłeś ćwiczyć, nie przejmuj się, raz ci nie wyjdzie, dwa ci nie wyjdzie i za trzecim razem weźmiesz to 40 kilo na klatę. I zajebiście, najważniejsze jest to, że robisz, że ćwiczysz, zamiast się tak po prostu demotywować. I tak jest dosłownie wszędzie, no nie? I ja to od razu widzę, że to jest taka toksyczność, moim zdaniem, podszyta tym, że ktoś u siebie czuje, że mu to nie idzie, więc będzie chciał w stanie wytknąć komuś innemu, o, zobacz, że tobie też nie idzie. Ludzie, którzy coś osiągnęli w życiu, ludzie, którzy do czegoś doszli, wiedzą, że jest to usłane ogromnym płaszczem i ogromną ilością trupów, którą po sobie położyli i upadków różnych i za każdym razem się uczyli, ale a no to takie dzieciaczki, to są tam możecie pierdolić, no naprawdę. Widzowie, no jeżeli wam się wydaje, że to do kogokolwiek trafia, szczerze najbardziej to trafia w was, bo to w was jest wtedy najwięcej emocji w trakcie pisania tego, a nie w osoby, które to po prostu czytają. Możecie tak siedzieć i pisać streamerom, ale uwierzcie mi, że to są ludzie, którzy gorsze rzeczy czytają na swój temat codziennie, ale dobra, to już nie róbmy z tego, wiecie, socjologicznego filmu. To nie poe 2, tylko Path of Pierdol. Białe mopki klepie po kilka sekund, a żółte ponad minutę. Dobrze, że tylko wczesny dostęp do bety, żeby sprawdzić, jak się działa i czy jest potrzebny balans. Moim zdaniem jak na razie ciężko jest mówić cokolwiek o balansie. Gracie wy buildami, które są nieoptymalne. My gramy buildami, które są nieoptymalne. Jeżeli dojdziemy do momentu, w którym zaczniemy tą grę jakoś minmaksować, to dopiero wtedy wyjdzie, co jest tak naprawdę ważne. Błagam cię, zrób film, w którym czytasz te komentarze, bo to jest piękne i ludzie się spłakało. Widzowie, my jako ludolodzy to znowu przewidzieliśmy. Ludzie oczywiście, że się spłakali, że jest ciężko. Oczywiście, że jest film, w którym już to czytamy, odnosimy się do tych najgłupszych. Ice Bomb dobry na bossy, ale z odpowiednimi gemami. Tak, te takie rzeczy, które zadają gdzieś damage over time, gdzie ty masz biegać i unikać bossa i one cały czas tikują, są bardzo dobre. Sam jednego bossa tak zcheesowałem dosłownie. Czy to ma jakąś fabułę, czy gdzieś się klikasz? No debil, dobra, kontynuujmy nawet nie, no nie, PoE nie ma fabuły, to jest gra zrobiona bez fabuły. Byłem zajarany tą premierą, gra póki co jest wkurzająca męczarnia, polega na wiecznym cofaniu się, kręceniu się w kółko na bossach. Właśnie zacząłem Cruel, oj, to nie zgadzam się totalnie. Progres, kurwa, progres i tylko progres. Wrathbreakera Monkiem też męczyłem 15 minut, no i zajebiście. Nie chcę nic mówić, ale masz coś nie tak z tym buildem, bo ja moim Monkiem rozjebuje bossy lekko. Diablo wygląda przy tym, jak nie gra. Gra pokazuje, jak jesteś słaby, bez myślenia gracz, spacja, dwie kropki. No i okej, no zostałem zweryfikowany i tyle. Kusi, żeby kupić, oglądając grę czuję satysfakcję, nawet, że nie gram. Byłem zajarany potężnie na PoE 2, ale odpalając grę wczoraj i grając 10H stwierdzam, że gra jest bardzo wolna. To już nie przypomina hack and slash. <laughs> Sama PoE wydaje się być tym samym, co tryb Ruthless z PoE 1. <laughs> Tylko z lepszą grafiką i mechanikami, jeszcze mniejszą ilością mobów. Nie, no dobra, no nie piszcie takich komentarzy, bo jeszcze to trafi. Nie wypowiadajcie się publicznie, jak nie macie pojęcia o tym, co gadać. Nie, to jest bzdura. Niestety to jest bzdura, totalnie się nie zgadzam. Itemów dropi mało, ale wy po prostu nie widzicie nawet, które itemy są wartościowe, bo tu dropi multum wartościowych itemów i dropi multum fajnych afiksów. Tylko że wy macie kurwa po jeden brain, wy nawet nie wiecie, że podnoszenie białego przedmiotu może być wartościowe. Dobra, co dalej? Ta walka jest piękna, lodowy Malphite na Urfie spamujący E albo Lissandrą Q. Gameplayowo gra dekady, spam jednego skilla XD. Co kurwa? PoE może uczyć się od Diablo 4, jak powinna wyglądać walka w hack and slash, jak powinny moby reagować na skille ataki. W Diablo 4 i itemizacji. Crossover może... Jezu, dobra, ja nawet... Co? Co? Crossover może kiedyś jakiś będzie od innego studia, co zrozumie dwa różne podejścia i złączy w jedno, bo Diablo zbyt prostacką itemizacją, progresją. Dobra, widzę, nawet nie czytam tego, to jest jakiś głupek. Ja usuwam takich ludzi. Ja im nie daję możliwości wypowiadania się u mnie, no nie? Są głupie komentarze, szczerze mówiąc. Czuję, że mózg mi gnije, kurwa, czytając to, no nie? I po prostu pójdźmy dalej, nie? Załóżcie sobie własny kanał i tam piszcie takie rzeczy. Protip dla Kiszaka. Kiedy nakierujesz kursorem na Frostbolt, użyjesz nowy, to pojawi się tam, gdzie była kulka. To wiem, to już widzieliśmy. Totalna dominacja XD Kiszak, gdy premiera Diablo 4 była opóźniona o godzinę, Blizzard znowu zjebał, nieudacznicy koniecznie robią dobrą robotę. Niech spierdalają Kiszak, premiera poe 2 opóźniona o 2 godziny, w sumie spoko, zajebista gierka, Diablo 4 zostało zniesione, PoE wykopało trumnę Blizzardowi, to właśnie jest krytyka poparta argumentami, hipokryzja, że wyjebała poza skalę. Ale wiesz, że my gadamy tak jakby o gameplayu tutaj typowo, jak to wszystko wygląda, a nie o tym, jak działały serwery. I to nie Path of Exile ma problem z tym, że ładują się przedmioty w wszystkich innych graczy wokół i wszystkie inne skrzynki, przez co ci ładuje, przez co cię wywala z serwerów. Faktycznie serwery były opóźnione o 2 godziny, ale potem jak zostało opóźnione o 2 godziny, to nie było żadnego problemu z zalogowaniem się, dosłownie żadnego. Może były dwa łącznie disconnecty dostałem przez 30 godzin. Najlepiej tak było, jak padał jak szmata na bossie raz za razem. Ej, ale to jest ciekawe, zobaczcie, tacy najwięksi hejterzy i jak najwięcej oglądali tych streamów. Bardzo dobrze, cieszę się, że nabijacie reklamy. Jakiś koleś mu podpowiada ciągle, co ma robić i co budować, on pada. Ojejku, nie skorzystałem z rady, a ktoś coś pisał na czacie, co mógłbym zrobić. Kurde, próbowałem sam to wykminić.
Nagle ogarnął, że jest zbagowany i można go mega prosto kajtować i zbija bez pota. Wyobrażam sobie, jakby to było w Diablo, ile wiader pomyj i filmów powstało, że gra jest główna, a tutaj git idziemy. Jezu, co on pisze, kurwa? Padałem na bossie w nowej grze. Oh wow, dobra, anyway. <laughs> Drogi ludologu, powiem tak, mówisz o pierwszym experience bierzesz czarodziejkę. Przyznam, iż przepaść jest między takim warriorem a czarodziejką. Jak szmatem mnie sponiewierała gra w kilku miejsc. Dobra, no każdy pisze zupełnie co innego, no nie? Mówię, nie mam odniesienia, nie mogę. W końcu od premiery otrzymałem następcę prawowitego. Chwała, że tyle lat czekałem. Fani Diablo się zesrali. Kiszak to gość od podwójnych standardów, byleby zadowolić swoją nastoletnią publikę. Ej, kurde, ja wam powiem, że szczerze, to ja wam nawet mogę pokazać, no nie? Statystyki publiki, kurwa, nastoletnia. Ej, widzowie, jak wy oglądacie teraz na Twitchu, ile macie lat? Tak serio napiszcie. To ja już od razu widzę, z czego się bierze ten komentarz, bo on od razu pokazuje, że musisz zaznaczyć, że coś jest nie tak, no nie? Że kogoś oglądają dzieci, żeby sobie coś udowodnić, no nie? Ja wam mogę pokazać moje statystyki, no nie? Jeżeli ktoś uważa, że to jest nastoletnia publika, 50% widzów to jest 25-34, 17% widzów to jest 35-44 i 25% widzów to jest 18-24. 0,3 to są widzowie 13-17 lat. A teraz wam powiem ciekawostkę, której się kiedyś dowiedziałem, jak byłem na jednym szkoleniu w Google, bo w ogóle tam z historii, z korporacji jakiejś pracowałem, mieliśmy często szkolenie z Google'a. Wiecie, że Google posiada wewnątrz siebie system weryfikacyjny względem tego, czy ktoś zaznaczył 18 lat, a nadal ogląda content dla dzieci? To jest giga ciekawe. Jeżeli ktoś zaznaczy, że ma 18 lat i ogląda Robloxa, to Google wie, że on tak naprawdę nie ma 18 lat. Ale i to wyskakuje w statystykach, to widać od razu, no nie? Ale dobra, poczekajcie. Że jak Diablo 4 było opóźnione, bo serwery padały, to był już wielki Blizzard. Tak, tylko że widzowie, my nie gadamy tylko o opóźnieniu, tylko ta gra przez następne kilka dni działała z problemami, prawda? Ta gra cały czas miała na przykład problem z tym skrzynką, z tą ładowaniem się, z ilością staszy i to nie jest związane tylko z tym, ile działał, ile trwał launch, a faktycznie jak dużo problemów w trakcie pierwszego weekendu miało miejsce, no nie? Dobra, coś dalej tu mamy. Ktoś napisał, przypomnijmy, że Blizzard miał niedziałające serwery przez większość premiery. PoE 2 przesunęło premierę o 2 godziny, bo dostosowali infrastrukturę, biorąc pod uwagę, że PoE 2 w wersji 0.1 jebie D4 w pełnym produkcie, aż iskry lecą. To argumentum ad dupum się zadział. No, dobrze powiedziane, dobra. Śmieci wywozimy, lecimy dalej. Komentarze Maćków są niesamowite. Czekam, aż Kiszak z Zajfem nagrają jakąś kompilację. Jak dla mnie gra z orkiem jest słaba, przynajmniej bez ascendencji. No, to jeszcze różnie bywa. Nie ma języka polskiego.
No dobra, to tyle. Było trochę komentarzy Maćków, było ciekawe. No zajebiście. Zajebiście. Dobra, przechodzimy do gameplayu, nie? Jezu, powiem wam tak. 30 godzin grania, 10 godzin snu i odświeżenie się teraz znowu przy takich komentarzach, przy podjaraniu się tym, jakie PoE jest zajebiste. Dzięki. Widzowie, chciałem po tym czytaniu komentarzy podziękować wszystkim osobom, które napisały idiotyczny komentarz. To właśnie dzięki wam to wszystko się kręci. To właśnie dzięki wam my czasami siedzimy z Zajfem i mówimy, kurwa, nie ma nic konkretnego, nie ma żadnego kontentu, nie ma do czego się odnieść. To nagle odkleja się ktoś totalnie i daje nam content na kolejne czytanie komentarzy, kolejne wyśmiewanie głupków, kolejne piętnowanie idiotycznych, kurwa, tekstów. Więc ktoś się pojawi, potem jest sytuacja, że ktoś na przykład obejrzy mój film i powie coś głupiego na jego temat, okazuje się, że nie ma żadnej wiedzy i znowu robimy kolejny pik za pikiem, pik za pikiem. Wszyscy hejterzy, mam dla was bardzo złą wiadomość, kurwa. Content kręci się dalej, siana z tego będzie jeszcze więcej. Łączny pik na YouTubie i na Twitchu w pewnym momencie u mnie wyniósł 12 tysięcy oglądających. No niestety, będzie tylko lepiej, a ja może będę jeszcze tylko bardziej ordynarny w tym wszystkim, bo mam w dupie wasze zdanie. Najwyraźniej komuś się to podoba. Ja się przy tym dobrze bawię. Siano się nabija, pomimo tego, że na nie nie patrzę, bo uważam, że pieniądze są bezwartościowe do momentu, aż mam zapewniony podstawowy byt, ale się nabija i mogę robić to dalej. A wy możecie sobie nadal płakać, bo my na streamach się świetnie bawimy. Trzymajcie się, do zobaczenia. <laughs> Także do zobaczenia, kurwa. Do zobaczenia. Eldorado. Wchodzimy na PoE.